Witam Państwa w drugiej części naszych rozważań. Będziemy dalej rozmawiali na temat ekonomii z panią Izą Litwin i Krzysztofem Lewandowskim. W poprzedniej części mówiliśmy o inflacji, a teraz powiemy o możliwościach jej może zapobiegania, czy dobrze mówię, poprzez generowanie dochodu gwarantowanego. Dobrze powiedziałam?
Bardzo dobrze.
<laughs> To słucham, co macie Państwo do powiedzenia na temat dochodu gwarantowanego.
Zaczniesz, Krzysiu?
E, to znaczy, może tak, parę słów, e, bo może nie wszyscy, nie wszyscy wiedzą, co to jest dochód gwarantowany.
O idei.
Podstawowy, również zwany dochodem podstawowym.
Bezwarunkowym czasem.
E, tak, dochodem podstawowym, bezwarunkowym, obywatelskim. Jest dużo nazw na, na tę samą. E, jest też nazwa e, dywidenda obywatelska, dywidenda społeczna, to z kręgów kredytu społecznego posługują się takim terminem. W każdym razie to oznacza bezwarunkową wypłatę, czyli nieuzależnioną od tego, ile, jakie mamy dochody, każda osoba, jakie, jakie ma dochody. No, miesięczne dochody po prostu wypłacane z budżetu państwa. To jest y, y, taka idea.
Czyli bezwarunkowa to znaczy, że nie musimy pracować, a i tak te pieniądze dostaniemy, prawda? To jest taki dochód gwarantowany, jaki ja teraz mam w formie emerytury, <laughs> prawda? Bo to wiem, ile dostanę.
I jakie dzieci mają w postaci programu pięćset plus, gdzie właściwie nie trzeba udowadniać, czy się jest milionerem, czy się jest biedakiem, dostaje się pięćset złotych, nie trzeba tego rozliczać, można wydać na dowolne cele.
Właśnie.
To jest idea dochodu podstawowego. Właściwie myślę, że Polska jest jednym z nielicznych krajów, które przynajmniej w ograniczonym zakresie ten dochód już wprowadziły. E,
Właśnie, bo naszą ideą jest, żeby jednak każdy człowiek od niemowlęcia do starca dostawał ta, taką kwotę, prawda, co miesięcznie czy cotygodniowo, trudno powiedzieć.
tak.
Na razie u nas to jest w formie takiej ograniczonej i to jest fantastyczne.
No ale wiem, że też ludzie mówią o tym, że to jest niesprawiedliwe, żeby jedni dostawali pieniądze za nic, a drudzy ciężko muszą na nie pracować.
No ale właśnie no, ci drudzy też dostają te pieniądze, więc to, to się wytrąca im argument, bo gdyby milionerzy nie dostawali y, tego dochodu podstawowego, to mogliby mieć pretensje, że no jedni dostają, a oni nie, ale wszyscy, jeśli wszyscy dostają porówno, No to skąd ta pretensja?
Mhm.
To, to, to nie stygmatyzuje.
Skąd, mhm.
Jak wszyscy dostają, to, to nie ma tej stygmatyzacji, że ty biedny, to ci damy, prawda, i że ma to wtedy formę zasiłku. To w ogóle nie jest zasiłek przecież.
Natomiast pytanie jest zasadnicze. Jeśli mówimy o skąd się biorą pieniądze na, na wypłacenie tego dochodu podstawowego?
Tak, skąd się bierze ten, no, tak, na ten dochód? Mhm.
No i tutaj oczywiście koncepcje na świecie jest dużo koncepcji, skąd się te pieniądze mają brać. Moja koncepcja to jest taka, żeby te pieniądze brały się z podatków. Chociaż jest oczywiście dużo innych koncepcji, na przykład są też takie koncepcje, żeby te pieniądze brały się z emisji nowego pieniądza. Na przykład.
Jeżeli z podatków, to w takim razie ci bogaci będą płacili na, na, no ale oni płacą najwięcej podatków.
No nie, nie tylko bogaci, bo na przykład no, głównym źródłem, no niekoniecznie, raczej myślę, że płacą najmniej, najmniej, także to jest mit, a, ale
Najmniej płacą.
Proszę.
oczywiście y, wszyscy płacimy podatki, głównym źródłem dochodów podatkowych w Polsce jest V A T. V A T jest w każdym produkcie, który kupujemy w sklepie, więc no, płacimy V A T wszyscy i wszyscy składamy się na tę pulę.
A to prawda. Mhm.
No, ale oczywiście to wszystko zależy od tego, jak duży jest ten dochód podstawowy i czy jakieś państwo stać na to, czy po prostu zbiera wystarczająco dużo podatków, aby ten dochód z podatków wypłacić, czy jeśli nie zbiera, no to właśnie tworzą się różne inne koncepcje, na przykład takie koncepcje, żeby wypłacać ten dochód z nowej kreacji pieniądza.
Ja przepraszam, tutaj bym się wtrąciła z takim ciekawym pytaniem, ciekawym dla, dla słuchaczy pewnie. Wiem, że ty liczyłeś te, ile, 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 na ile by nas było stać tego do, na wypłacenie dochodu gwarantowanego ludziom. Jaka to jest kwota na dzisiaj?
To znaczy, no ja liczyłem to, bo to w sumie dość łatwo, to są bardzo proste rachunki, to zależy od tego, ile uznałoby się, bo w teorii dochodu podstawowego to jest dochód, który powinien wystarczyć na podstawowe potrzeby. To znaczy, jeśli wypłacimy komuś pięćset złotych, wiadomo, że za pięćset złotych człowiek się nie utrzyma w Polsce, czyli ten dochód musiałby być w takiej wysokości, że zapewni minimalne utrzymanie, włącznie z zaspokojeniem również potrzeb różnych kulturalnych, a nie tylko to, żebyśmy najedli się i przeżyli to, ale no warunkiem przeżycia we współczesnym świecie jest też udział w kulturze. Także to, to jest po prostu pewna suma pieniędzy, którą każdy człowiek powinien mieć, żeby móc w ogóle godnie funkcjonować w tym świecie. No i teraz oczywiście są obliczane przez ekonomistów te minima, które są konieczne. To są minimum egzystencjalne, które jest na poziomie tam poniżej chyba tysiąca złotych obecnie w Polsce, ale jest też minimum społeczne, które jest bliż, bliższe dwóm tysiącom złotych miesięcznie na osobę. To jest to właśnie takie minimum, które umożliwia też od czasu do czasu pójście do kina, czy skorzystanie z teatru, czy z jakiegoś koncertu, bo takie potrzeby też ludzie mają i właściwie To są potrzeby, które nie wymagają specjalnie inwestycji, bo teatry mamy, miejsca zwykle nie są w stu procentach wykorzystane, więc to jest bardzo łatwy sposób, żeby zagospodarować.
A aktorzy są bezrobotni.
Można... Tak. No i teraz w zależności właśnie od tego, jaka jest wysokość tego wynagrodzenia, tego podstawowego, tego dochodu podstawowego, no to są różne kwoty, które są potrzebne na to, żeby to wypłacić. W przypadku Polski, no załóżmy, że to takie minimum socjalne, które potrzebne jest do tego nie tylko, żeby zjeść i mieć schronienie na dach nad głową, ale żeby jeszcze właśnie trochę korzystać z tego życia kulturalnego, no wydaje mi się, że gdzieś w granicach tysiąca pięciuset złotych w Polsce oscyluje.
Tak, ale Joanna pytała, o, na ile nas stać.
No więc właśnie, na, na ile nas stać?
Tak, i no tak. Ile państwo może wypłacić?
No więc właśnie, więc gdybyśmy ten tysiąc pięćset złotych pomnożyli przez trzydzieści osiem milionów Polaków, no to wyjdą, wyjdzie suma, która znacznie przekracza dochody budżetowe naszego kraju, które wynoszą około trzystu miliardów rocznie. No a tutaj sama ta potrzeba na ten dochód podstawowy to by wynosiła około pięciuset miliardów, gdyby każdy dostał te tysiąc pięćset złotych.
No właśnie, i co?
Więc, więc właśnie, więc tutaj są, są różne, że tak powiem, podejścia. Więc jeśli jakiegoś kraju, na przykład Polski, nie stać by było na taki dochód, no ale na pięćset złotych dla dzieci nas stać już, prawda? Więc to są kwestia wyliczenia, na co nas stać. Teraz no, drugą grupą ludzi, która dostaje ten quasi dochód podstawowy, to są emeryci. Co prawda oni wypracowali to, ale to te pieniądze wypracowane nie, nie, nie wpływają na żadne fundusze, nie na fundusze.
Już dawno zostały wydane, tak, <laughs> przez państwo.
To jest system repartycyjny, emerytalny. No to, to można powiedzieć, to też można by traktować tę grupę ludzi, czyli emerytów, jako tych, którzy dostają dochód podstawowy. Dostają to też wszyscy renciści, czyli gdyby się tak odjęło te grupy,
Zasiłki rozmaite, bezrobotni i tak dalej.
Mhm.
zasiłki, tak, dla bezrobotnych i tak dalej.
To jest opieka społeczna cała.
Więc gdyby się te wszystkie grupy odliczyło, bo one i tak dostają jakieś pieniądze, czyli jakby się to, no to i tak wiadomo, że państwo już jakieś pieniądze ma na te cele, przeznacza regularnie, miesiąc w miesiąc na obsłużenie tych ludzi, więc to już by było wypełnienie tylko tej luki tych osób, które obecnie pracują.
Tak.
To jest około szesnastu milionów ludzi, które są czynnymi tam pracownikami tworzącymi P K B w Polsce. No więc to już ogranicza tę liczbę, to już nie trzydzieści osiem milionów, tylko jest już znacznie mniejsza grupa ludzi. Teraz w, w nie...
No tak, ale emeryci, emeryci dostają większe emerytury niż tysiąc pięćset, powiedzmy.
No tak, ale generalnie ta cała idea dochodu podstawowego to y, zmierza ku temu, żeby ludzie tę bazę mieli taką samą, Natomiast no, jeśli ktoś
Mhm.
Pracuje, zarabia,
pracuje, jeśli na przykład zarabia dużo pieniędzy, może spekulować na giełdach, w różnych funduszach i tak dalej, które oczywiście przy, mogą mu przynieść po tych kilkudziesięciu latach oszczędzania, mogą mu przynieść dochody, a mogą również nie przynieść tych dochodów. Jeśli źle zainwestują, mogą przynieść, no, no może stracić mogą tylko tyle, ile włożyli, prawda, ale mogą też stracić.
albo straty. Nie, nie, no jak zainwestują na giełdzie, to mogą wszystko stracić.
Znaczy tak, no ale to, co zainwestowali, prawda, mogą stracić. Więc to mówię, zależy od, od, od tego, jak się podchodzi do tego, do tego problemu właśnie dochodu podstawowego. Ale na co warto zwrócić uwagę, że tendencja jest niewątpliwie taka, że produkcja dóbr materialnych w coraz większym stopniu jest zautomatyzowana i przenoszona do dużych fabryk, które wymagają coraz mniej pracowników obsługujących te fabryki. Więc wszystko wskazuje na to, że to jest tendencja, która jest bardzo prawdopodobna, że będzie musiała być zrealizowana, ponieważ skoro,
O to chodzi. Nawet korporacjom na tym
Tak, tak,
tak, skoro, bo
zależy, prawda?
tak.
skoro tyle wydajnie produkujemy produktów przez automaty, no to jeśli
Świat idzie w tym kierunku. Ktoś to musi kupić.
Właśnie, ktoś to musi kupić, tak.
ktoś to musi kupić, no i właśnie tak, musi mieć pieniądze.
Żeby kupił, musi mieć pieniądze.
I teraz tutaj pojawiają się też te podstawowe problemy, o których już mówiliśmy w innych audycjach, że obecnie w systemie jest tak, że każdy pieniądz, który jest obecnie w systemie, jest czyimś długiem. Więc to jest ten mechanizm fatalny, który obecnie funkcjonuje, że żeby móc ten popyt, powiedzmy w wyniku redukcji ludzie odchodzą z pracy, no ale trzeba im w jakiś sposób dać pieniądze, żeby oni mogli kupić to, co te roboty produkują. No i
No właśnie, bo niedługo będzie sytuacja, że ludzie w ogóle nie będą pracowali. W momencie, kiedy dostają pieniądze tylko za pracę, to zostaną w ogóle bez pieniędzy. A roboty będą stały, bo nikt nie będzie kupował tych towarów przez
No tak.
no więc tak, więc to jest też, to jest też w ogóle warunek funkcjonowania koncernów, bo one, no po co są koncerny?
nich wyprodukowanych.
Po to są, żeby zaspokajać nasze potrzeby, prawda?
I no, żeby zarabiać głównie, są po to, <laughs> żeby zdzierać z nas skórę.
<laughs> No, no tak, oczywiście to z punktu widzenia tej jednej setnej promila ludzkości, która jest właścicielem tych koncernów, to tak, ale z, ale z punktu widzenia całej gospodarki, no to pierwotnym, że tak powiem, celem istnienia każdej fabryki czy koncernu to jest to, żeby zaspokajać ludzkie potrzeby, nasze potrzeby.
I, i wszystkich zasobów ludzkości, tak.
No właśnie, ale wiesz, mnie się zdaje, że jeszcze trzeba by na jedną rzecz zwrócić uwagę. Mianowicie, ile osób, nawet w Polsce, wykonuje pracę, która jest co prawda wynagradzana, więc dostają pieniądze, ale jest to praca całkowicie zbędna.
Czy ktokolwiek z naszych słuchaczy zastanowił się, czy jego praca jest społecznie użyteczna, czy jest społecznie potrzebna? Czy na przykład cały system podatkowy tak skomplikowany, gdybyśmy go zmienili na prosty albo w ogóle zlikwidowali, bo państwo bez podatków też może istnieć, gdybyśmy zlikwidowali, to jest cała armia ludzi, którzy właściwie niczego nie tworzą, trzeba powiedzieć, bo to są wszystko z naszych podatków osoby, które,
Tylko utrudniają innym życie.
no nie, <laughs> powiedzmy sobie, że są w jakimś sensie potrzebni, no ten V A T, prawda, i tak dalej, ale chodzi o to, że no nie tylko to, całe armie ludzi zatrudnionych w korporacjach, które zajm-, którzy zajmują się tylko robieniem jakichś analiz dla zarządów, który, którzy to zarządy w ogóle tego nie czytają. Cała armia ludzi, którzy zajmują się ro-, rozmaitą, rozmaitą biurokracją całkowicie zbędną. Reklama cała, wszyscy ludzie pracujący w reklamie. Proszę, jak spojrzymy na to, która praca rzeczywiście służy społeczności, to się okaże, że tej pracy jest naprawdę bardzo mało.
Tak.
Czyli jeżeli byśmy tych ludzi nie wynagradzali za pracę, tylko dalibyśmy im te pieniądze bez pracy.
Tak.
Normalnie, prawda? Niech będą tylko konsumentami, bo oni nie tworzą dochodu narodowego, oni nie tworzą tych dóbr. Co prawda my mówimy, że my płacimy podatki po to, żeby te wszystkie służby, cała administracja, żeby istniała i tak dalej. Ale zastanówmy się właśnie, ile tych pieniędzy idzie w, w sposób niewłaściwy jest wydatkowany. Więc z drugiej strony, no, w dzisiejszych czasach to można powiedzieć tak, mówisz, czy są pieniądze na dochód, czy nie. Jeżeli wielkie korporacje światowe winne są właściwie na, naszemu państwu rocznie podatki w wysokości około stu miliardów złotych, sto miliardów, cały, cały pięćset plus program kosztuje czterdzieści dwa miliardy, więc sto miliardów podatków, których nie płacą, tylko dlatego, że są światowe układy takie, żeby mogli unikać tego opodatkowania, chociaż przecież te pieniądze ściągają z nas, bo to my kupujemy od nich te produkty, te licencje i to wszystko. Ale z powodu tych licencji, za które płacimy, podatki nie są, nie, nie wpływają do Skarbu Państwa. Więc jest bardzo dużo takich luk. I uważam, że gdyby się temu przyjrzeć, to moim zdaniem y, możliwości, jakie mamy w tej chwili, to uważam, że powinna być wypłaca-, wypłacany dochód gwarantowany w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych tygodniowo na każdego człowieka. Dlaczego tygodniowo? Dlatego, że pieniądz musi krążyć. Jeżeli będzie szybko krążył, to i dobrobyt będzie rósł. Pieniądze wypłacane raz w miesiącu za rzadko wpływają do naszych kieszeni, że tak powiem. No teraz jest to wszystko już w bankach, więc troszkę to inaczej wygląda, ale generalnie pieniądz powinien wpływać często, prawda, często i powinien krążyć szybko. I wtedy mała ilość pieniądza zaspokaja bardzo dużą ilość potrzeb, bo pieniądze przechodzą z rąk do rąk.
To jest, to jest bardzo ciekawe, takie tajemnicze, ale o tym też już mówiliśmy, także <clears throat> tak.
No więc właśnie. Nie. Więc teraz możemy właśnie sobie z tego już zrobić prosty rachunek.
Mhm.
Jeśli byłoby to dwieście pięćdziesiąt złotych w Polsce na jedną osobę miesięcznie, czyli ty, tygodniowo, czyli tysiąc złotych miesięcznie, no pomnóżmy to
Tygodniowo.
No to pięćdziesiąt dwa tygodnie, więc wiesz, łatwo.
przez, przez <clears throat> pomnóżmy to i właśnie, tu jest jeszcze kolejna, kolejny aspekt tego zagadnienia. Czy to ma być powszechne, czyli dotyczyć wszystkich ludzi, również osesków, które się rodzą, yy, narodziły się dzień wcześniej, czy one również mają otrzymywać ten dochód podstawowy? Tutaj właśnie ten rachunek kosztów i to, skąd te pieniądze mają się brać i no właśnie jest mnóstwo koncepcji tego dochodu podstawowego, również takie koncepcje, które wyłączają na przykład ludzi do osiemnastego roku życia. Być może jest,
Mhm.
Albo taka jak we Włoszech teraz, prawda, niby to dochód gwarantowany, a już ta koncepcja jest.
no albo tak właśnie. W każdym razie no jest tych koncepcji dużo. W Polsce ona ma teraz postać pięćset plus, programu pięćset plus, który obejmuje jakąś niewielką grupę, ale to jest de facto duża grupa ludzi, prawda?
No tak, dużo, bardzo dużo.
To już jest kilka, kilka milionów, kilka milionów dzieci.
Mhm.
No ale tysiąc złotych pomnożone przez trzydzieści osiem milionów ludzi to daje trzysta osiemdziesiąt miliardów złotych rocznie. Czyli to, czyli to dalej ogromna suma.
Dalej ogromna suma.
Nawet gdybyśmy przyjęli, że ludzie do, powiedzmy, że osoby do osiemnastego roku życia nie otrzymują ty, tych wynagrodzeń, ale właściwie dlaczego? Skoro teraz na przykład głównie pięćset plus to właśnie jest na tych młodszych, a nie na tych, nie na tych starszych.
No, że, żeby właśnie wydawali to na dzieci, a nie na siebie.
No tak, i teraz, i teraz możemy, czy te trzysta osiemdziesiąt milionów złotych, miliardów złotych rocznie w skali kraju to jest, no to nawet to będzie trochę więcej niż trzysta osiemdziesiąt miliardów, bo jest, bo jest, bo będzie koło ponad czterysta miliardów.
Ale wydają na dzieci. Więcej, ale wiesz,
Musielibyśmy na...
ale, no ale musimy jeszcze wziąć jedno pod uwagę, Krzysztof, że kiedy te pieniądze przychodzą i zaczną krążyć, to one powodują znaczny wzrost P K B. No to P K B to jest beznadziejny wskaźnik, ale już posługujmy się tym P K B. Prawda? Dlaczego? Dlatego, że jak się dostaje te pieniądze, no to P K B rośnie. Dlaczego? Jak ja mam te pieniądze, a nie chodzę do masażysty, a mam, o, no to pójdę do masażysty. Masażysta wyda na co? No nie wyda na kosmetyczkę, kosmetyczka wyda na co? Pójdzie do teatru i tak dalej. Jednym słowem, rośnie spożycie, a spożycie jest częścią P K B, bo to jest ta konsumpcja.
No właśnie, może byś o tym mnożniku powiedziała.
I, i oczywiście, i tutaj może nas, i tu Jeżeli pieniądze będą wypłacane częściej niż raz w miesiącu i będą szybko wydawane, to ten mnożnik nie będzie jeden przecinek sześć, o czym mówi profesor Osiatyński, członek Rady Polityki Pieniężnej.
No właśnie, może byśmy wytłumaczyli właśnie, na czym ten mnożnik polega, bo to jest niezwykle ważna rzecz, myślę, że wielu...
Tak, to jest bardzo ciekawe i, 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 i nie, nieznany temat zupełnie, że krążenie pieniądza przy, przy, tak, przysparza pieniądza.
Tak. No zostało to obliczone przez ekonomistów, że, że pieniądze wydawane na program pięćset plus,
To pieniądz mnoży pieniądz w ten sposób, tak.
Mhm.
że każda złotówka wydana na program pięćset plus, no trafia do gospodarki, tam jest właśnie krąży kilka razy w roku i powoduje to wzrost P K B o jeden i sześć dziesiątych.
Tak.
Czyli jedna złotówka powoduje wzrost o złoty sześćdziesiąt P K B.
To jest, to znaczy, nie wiem, czy tutaj profesor Osiatyński porównywał to do wzrostu podatków, bo w związku z tym, że coś się kupuje, to wtedy jest i, i V A T płacony, prawda, i tak dalej, więc wchodzą także pieniądze do budżetu.
Perpetuum mobile prawie, albo więcej.
Nie, najtrudniej osobom w ogóle nieprzygotowanym ekonomicznie, najtrudniej jest rozróżnić ilość pieniądza od dochodu. Bo wydaje się, że jak ja mam miesięczny dochód, bo pensję mam powiedzmy trzy tysiące, to wydaje mi się, że trzy tysiące, wyobrażam sobie ten pieniądz, że to jest wydrukowany, czy tam elektronicznie stworzony pieniądz, że ja mam trzy tysiące i ilość pieniądza jest mylona z dochodem. Dochód to jest zupełnie inne pojęcie i ono ma związek oczywiście z ilością pieniądza, ale jak, jak pieniądz krąży szybko, to dochód rośnie równie szybko. Czyli może być mało pieniądza, a dochód może być bardzo duży. Więc to, czy dochód jest duży, zależy od tego, bo jeżeli ja osiągnęłam dochód pięćset złotych, wydałam te pięćset złotych, to ktoś osiągnął dochód pięćset złotych, znowu wydał do następnej osoby, to są te same pieniądze. One idą z rąk do rąk. Prawda? Profesor Zawiślak, który zresztą był twórcą, jednym z twórców właśnie tych studiów podyplomowych Nawigatorzy Jutra, on w swojej książce podał taki przykład, prawda, że może opowiem tą anegdotkę, bo ona jest ciekawa. Mianowicie pewien Grek chciał wynająć, wynajmował pokoje takie hotelowe na wczasy. Przyjechał Niemiec i mówi tak, że ten Niemiec mówi, że chciałbym właśnie tutaj wynająć pokój. No, no, no dobrze, ale w lecie oczywiście, w lecie, ale chciałbym się rozejrzeć, czy mi się będzie to podobało. Grek powiedział, dobrze, ale proszę dać zaliczkę sto euro. Niemiec dał zaliczkę sto euro, przyszła pokojówka, zaczęła oprowadzać Niemca po, po, po tej, nie wiem, jakiejś okolicy, żeby sobie znalazł to, co tam mu potrzebne. Grek przypomniał sobie, że jest winien sto euro rzeźnikowi. Pobiegł do rzeźnika, oddał mu sto euro. Rzeźnik przypomniał sobie, że jest winien sto euro piekarzowi. Pobiegł do piekarza, oddał mu sto euro.
Piekarz przypomniał sobie, że jest winien panience na rogu, prawda, która była bardzo dla niego grzeczna, więc zawiózł jej te sto euro. Panience, panienka sobie przypomniała, że przecież jest winna za miejsce w hotelu, bo tam korzysta, prawda, gości przyjmuje w tym hotelu i ten hotel jest właśnie własnością tego Greka. Przybiegła do tego Greka, oddała mu sto euro. Wrócił Niemiec i mówi, proszę pana, nic mi się to nie podoba. Grek oddał sto euro. Cały krąg osób był zaspokojony, prawda?
Fa- Fantastyczne, tak.
Równie dobrze, zamiast tego długu można by się było posłużyć, że kupowali, kupowali, kupowali w całym kręgu, a było tylko sto euro, a każdy z nich osiągnął dochód.
No, tak, tak, tak. Mhm.
Dlatego zrozumienie tego, jaka jest różnica między ilością pieniądza a dochodem i rozmawianie o dochodach, a nie o, o ilości pieniądza, to jest właśnie ten, ten problem, który należy sobie przyswoić, że można w ogóle rozmawiać o ekonomii, o krążeniu pieniądza, o podatkach, o, o, o wszystkim, o dochodzie gwarantowanym też.
Bardzo pouczająca historyjka i rzeczywiście obrazuje y, tą tajemniczą, jak ja to nazywam, rolę pieniądza.
Chciałabym powiedzieć, że jest to przyszłość, ona jest, ona musi się zdarzyć, dlatego że koncerny duszą się od nadmiaru pieniędzy i naprawdę chcą sprzedawać. Nie mają już komu sprzedawać, dlatego że ludzie są zadłużeni, firmy są zadłużone i państwa są zadłużone. Już nie mamy zdolności kredytowej. Jeżeli nie mamy zdolności kredytowej, to nie możemy tych dóbr nabywać. Jeżeli nie będziemy ich nabywać, to niestety koncerny padną. Więc co robią te korporacje? Co robią? No po prostu będą się starały o to, żeby ten pieniądz do ludzi trafiał, żeby oni dalej mogli się bogacić. Więc na pewno ta idea zwycięży, ale ponieważ jest ona w interesie korporacji, to ja jestem jej przeciwna. I zaraz powiem dlaczego. Bo oczywiście z punktu widzenia społecznego mi się to bardzo podoba, natomiast nie podoba mi się sposób finansowania. Jeżeli to finansowanie pochodziłoby z podatków, które są ściągane od ludzi, to ten sposób finansowania mi się nie podoba. Uważam bowiem, że my jesteśmy właścicielami wszystkiego, co jest w Polsce. Jesteśmy właścicielami kopalń, jesteśmy właścicielami elektrowni, jesteśmy właścicielami fabryk i tak dalej. No i część tych dóbr faktycznie jest w rękach państwa. No nie mamy w tej chwili przedsiębiorstw państwowych, one są na wymarciu. No ale mamy spółki Skarbu Państwa. Orlen, P K I, i, i ta Miedź i tak dalej. Jest kilka takich spółek Skarbu Państwa. Te spółki Skarbu Państwa wypracowują zyski. Skoro wypracowują zyski, to znaczy, że te zyski moim zdaniem powinny trafiać do budżetu. One nie trafiają do budżetu, ale gdyby uznać, że pewne produkty Będą sprzedawane w takiej cenie, żeby firma wypracowywała duży zysk, a my wszyscy jako właściciele byliby, dostawalibyśmy z tytułu wypracowanego zysku dywidendę, równą dywidendę dla każdego obywatela, to wtedy byłoby to finansowane z naszych własnych zakupów. I tutaj by się obeszło bez podatków. Nie byłoby podatków, tylko to, co jest wspólną własnością, z tych wspólnych naszych, z tego wspólnego majątku wypracowanego przez te nasze przedsiębiorstwa, przez spółki Skarbu Państwa, te, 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 te zyski dzielone byłyby w formie dywidendy i wtedy ta dywidenda właśnie, ona by finansowała ten dochód gwarantowany, jak gdyby, prawda? Czyli nie byłoby, nie, nie mówilibyśmy wtedy o dochodzie gwarantowanym, który jest jakby dawany rodzajem zasiłku takiego, prawda? Tylko byłoby to coś, co nam się należy jako właścicielom, bo właściciel czegoś uzyskuje z tego tytułu dywidendę i my jako naród mamy prawo do tej dywidendy, bo to są dobra wypracowane przez naszych przodków, przez całe pokolenia. I stąd
No pięknie, tylko to już jest inny ustrój.
To jest oczywiście inny ustrój, my do tego będziemy dążyć.
Tak.
I jeszcze jest trzecie źródło właśnie, poza podatkami i poza dochodami z przedsiębiorstw państwowych, czyli tak naprawdę z naszych głównie złóż.
właśnie
A to jest duże źródło potencjalne, zwłaszcza jeśli chodzi o nie tylko miedź, ale również produkty węglowe, czyli na przykład z podziemnego zgazowywania węgla. Polska stoi na węglu i po prostu mogłaby być tutaj wielkim potentatem. Także nie mamy, nie mamy ropy, a to chociaż ropa też teraz tryska u nas z ziemi, nawet tam na Podkarpaciu, ale mamy ogromne złoża węgla i oczywiście obecnie problemem jest dwutlenek węgla i te opłaty, które się z tym wiążą, ale nowoczesne już technologie podziemnego zgazowywania węgla omijają ten problem, bo nie, nie produkuje się wtedy dwutlenku węgla i produkuje się gaz syntezowy, który można później przetwarzać w wiele różnych produktów.
światowym dwutlenku
Także jest to jedno ze źródeł, czyli te spółki Skarbu Państwa. Drugie źródło to jest podatki, a trzecie źródło to jest seniorat. I o tym też warto powiedzieć, ponieważ no, trwają obecnie na całym świecie prace, głównie obecnie naukowców, właśnie żeby zmienić system bankowy, tak żeby seniorat należał do szerokiej publiczności, a nie tylko do właścicieli banków. Jeśli, te, jeśli ten system zostanie zmieniony, no to przynajmniej w Polsce mamy obecnie wyemitowanych bilion trzysta miliardów złotych i to są pieniądze,
No właśnie, i to jest kluczowa sprawa.
w obiegu.
które, które są tak, pieniądze w obiegu, które wytworzyły prywatne, prywatni bankierzy, quasi pieniądze w zasadzie, nawet to nie są pieniądze, pieniędzy tam jest dwadzieścia miliardów złotych w postaci banknotów, monet, reszta to są po prostu quasi pieniądze systemu bankowego. Więc gdyby zastąpić te quasi pieniądze prawdziwym pieniądzem, suwerennym pieniądzem emitowanym przez Skarb Państwa, to przez ileś lat startu takiego systemu dochodu podstawowego mielibyśmy po kilkaset milionów rocznie dopłaty do tego. Także w ten okres, można powiedzieć, transformacji systemu, aż on nie, nie wejdzie w swoje już takie kolejny, to źródłem finansowania mógłby być też seniorat.
To znaczy trzeba by osobne spotkanie na temat senioratu, bo to <laughs> samo słowo nie jest zrozumiałe na pewno dla słuchaczy i
Mhm.
No ale tutaj myśmy już
wyjaśnić senioratu.
Myśmy już tak mówili, mówili o tym.
w poprzedniej audycji mówili o senioracie, także myślę, że niektórzy...
Tak. Ale tutaj już zahaczamy o wielką politykę, powiedziałabym o największą politykę.
No tak, to prawda.
Warto marzyć, warto marzyć i warto żyć dla szalonych idei, a dla innych nie warto.
I tak, tak. Nie, zgadzam się całkowicie. <laughs> To na, na razie dziękuję Państwu, dziękuję Państwu i zapraszam na następne odcinki, które mam nadzieję będą.
Dziękujemy.
No, my też mamy nadzieję. Dziękujemy bardzo.
Do usłyszenia i zobaczenia.